Witaj, cześć. Cieszę się, że jesteś na moim blogu, cieszę się, że chcesz obserwować moje poczynania. Ja nazywam się Oskar Kufel. W tym momencie jestem inżynierem właśnie i zacząłem podróżować. I pierwszym moim krokiem to jest właśnie wylecenie w Stany Zjednoczone. To jest Big Adventures i generalnie mój blog będzie dosyć taki spontaniczny. Nie chcę go planować jakoś tam w sposób konkretny, ale myślę, że będzie ciekawy. Będę dawał też porady właśnie jak sobie ogarnąć taki wylot na kampa, jak podjąć taką decyzję, jak się przygotować. To będę właśnie dawał i w sumie to wszystko. Miejcie dzisiaj wspaniały dzień, ja kończę, żegnam, do usłyszenia.